Szczęść Boże! Dziś drugi dzień naszych wielkopostnych rozważań. Witam Cię bardzo serdecznie w tej serii, tego wieczoru. Posłuchajmy słów z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz przemówił do ludu: patrz, kładę dziś przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję Ci kochać Twego Boga, Pana, i chodzić Jego drogami, pełniąc Jego nakazy, polecenia i przykazania, abyś żył i mnożył się, a Twój Bóg, Pan, będzie Ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Ale jeśli swoje serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz się kłaniał obcym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie. Niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc, abyście żyli wy i wasze potomstwo. Miłujcie Boga swego Pana, słuchając Jego głosu, lgnąc do Niego, bo tu jest twoje życie i długie trwanie twego pobytu na ziemi, którą Pan poprzysiągł dać ojcom twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Dziś słyszymy, że Bóg kładzie przede mną i przed Tobą życie i śmierć, szczęście i nieszczęście. Ale dzisiaj zwróćmy uwagę na to słowo dziś. Bóg jest niesamowicie cierpliwy względem każdego z nas. On czeka na to, żebyś wreszcie wybrał życie, żebyś wreszcie w pełni wybrał szczęście. Nie połowicznie, ale cały, cały za życiem, cały za szczęściem, cały za Bogiem, Jego propozycją, za Jego drogą. To dziś też oznacza, że nie muszę żyć tym, co było wczoraj. Nawet jeśli wybrałem źle. I nawet jeśli wybierałem przez wiele lat źle, nawet jeśli uważam, że jestem tak zaplątany w te złe rzeczy, że nie ma dla mnie już wyjścia z tej sytuacji. Bóg mówi, dziś jest nowy dzień. Dziś jest nowa szansa. Dziś na nowo kładę przed tobą życie i śmierć. Dziś naprawdę możesz wybrać od nowa. Wybrać to życie i szczęście, które daje ci Bóg. Pomódlmy się wspólnie. Dobry Ojcze, Ty jesteś Bogiem, który nie nudzi się, by ciągle mi przebaczać. Podnieś dzisiaj moją siostrę i mojego brata, wyprostuj nas, byśmy mieli odwagę pójść za Tobą, za Twoimi wskazówkami.
Byśmy potrafili wybierać to, co dobre. Bym potrafił zostawić i zapomnieć o tym, co było złe, co było wczoraj. Zabierz to wszystko ode mnie. Pozwól mi popatrzeć dzisiaj na siebie na nowo, jako na czystą kartkę. Niech tak się stanie. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zadanie na jutro. Zrób jutro jakiś dobry uczynek, który od dawna odkładałeś, odwlekałeś na później, na inny czas. To może jest właśnie na dziś. Dziś to zrób. Nie odkładaj tego na później. Dobrego wieczoru. Szczęść Boże.